Buja, siemano, witam serdecznie. Dawno mnie tutaj, no, nie było na tym kanale. Miałem taką przerwę w sumie wakacyjną, ponieważ już w sumie 1 sierpnia miałem streama, na którym mówiłem, że wracam, ale jednak miałem takie troszkę inne rzeczy do roboty też, ale teraz już wracam. Mam już tutaj zaplanowanych kilka odcinków, jakie będę nagrywał. I to jest taki film tak naprawdę informacyjny dla was, że tutaj powracam, że będą odcinki już na kanale. Odcinki postaram się, żeby były regularnie. Mam na razie rozplanowane te wszystkie odcinki. Będą 3 odcinki w tygodniu. Będzie we wtorek, czwartek oraz w sobotę odcineczek, więc zapraszam serdecznie w te dni. Przynajmniej na razie do końca sierpnia tak jest. Zobaczymy, jak to będzie od 1 września, ponieważ jak wiecie, 1 września do szkoły, te duperszmity, ale to spokojnie, ogarnie się jakoś. I więc tak, odnośnie streamów. Odnośnie streamów to taka szybka informacja, ponieważ zobaczymy. Może będą na YouTubie, ale na 90% chcę, żeby streamy były na Twitchu, więc jak chcecie wbić na Twitcha, zapraszam serdecznie. Kanał Championiki, jak dobrze kojarzę moją nazwę na Twitchu, Championiki przez 2i, więc zapraszam was serdecznie. No i oczywiście zapraszam was na mojego Instagrama, na TikToka, na którym będą się pojawiać różne takie fajne akcje właśnie ze streamów, może też spoza streamów, jak w jakieś gry gram. No i zobaczymy, jak tutaj wyjdzie. A ja was tutaj za bardzo tak nie będę trzymał, taki krótki film informacyjny. On trwa prawie 2 minuty, może nawet ponad będzie trwał 2 minuty, więc zapraszam serdecznie i w najbliższy czwartek odcinek o godzinie 10:40. Zapraszam.